Cześć, z tej strony Jola, krawcowa i Twoja nauczycielka szycia. Jeśli zastanawiasz się, czy szycie to coś dla Ciebie, dziś rozwieję Twoje wątpliwości. Przedstawię Ci pięć powodów, dla których warto nauczyć się szyć. Niezależnie od tego, czy marzysz o tworzeniu ubrań dla siebie, czy żeby rozpocząć na tym zarabiać, a może po prostu szukasz nowego hobby. Pierwszy powód to niezależność. Nie musisz polegać na masowej produkcji. Szyjąc, możesz tworzyć dokładnie to, czego potrzebujesz. Dzięki szyciu możesz naprawiać i dostosowywać ubrania tak, aby pasowały idealnie do Ciebie. Drugi powód to jest kreatywność. Szycie to twórcze zajęcie, które pozwala Ci stworzyć rzeczy niepowtarzalne, od ubrań po dekoracje. Masz pełną kontrolę nad projektem, możesz eksperymentować i czerpać radość z tworzenia czegoś od podstaw. Możesz eksperymentować z kolorami, wzorami i technikami, tworząc rzeczy, których nie znajdziesz w sklepach. Trzeci z powodów to oszczędność. Dzięki szyciu możesz naprawiać i przerabiać ubrania zamiast kupować nowe, a to ogromna oszczędność. To także sposób na zmniejszenie wydatków, szczególnie gdy lubisz unikalne i wysokojakościowe rzeczy, które normalnie są drogie. I dla przykładu płaszcz w Deniclair lub Max Marze to koszt od czterech do nawet dwudziestu tysięcy, a potrzebujesz na niego około trzy metry tkaniny wełnianej. Jeśli przyjmiemy koszt materiału najwyższej jakości z kaszmirem, to wydatek maksymalnie, no powiedzmy około tysiąca złotych. Natomiast czy szycie zwykłego t-shirta będzie opłacalne? Moim zdaniem nadal tak, chociaż t-shirt w najtańszej sieciówce kupiony już, kupimy już za piętnaście złotych dziewięćdziesiąt groszy, a za metr materiału zapłacimy około trzydzieści złotych. Natomiast wiemy, jak jest z jakością taniego, masowo wyprodukowanego wyrobu. Szwy się po pierwszym praniu y, poprzekręcają, kolory wyblakną albo materiał się po prostu skulkuje. Kupując materiał dobrej jakości, owszem, w tym przypadku zwiększymy koszt bluzki, ale zostanie ona z nami na znacznie dłużej. Czwarty powód – ekologia. Rękodzieło pomaga ograniczać nadprodukcję i marnotrawstwo. Możesz tworzyć rzeczy z odzyskanych materiałów. Zamiast wyrzucać stare ubrania, możesz je przerabiać na coś nowego i wyjątkowego.
Piąty z powodów: satysfakcja i rozwój. Tworząc coś własnoręcznie, budujesz pewność siebie, zyskujesz umiejętności, które zostają na całe życie. Szycie rozwija nie tylko kreatywność, ale także zdolność do planowania i rozwiązywania problemów. Szycie to także nauka cierpliwości i dokładności, która pozytywnie wpływa na inne aspekty życia. Nic nie daje większej satysfakcji niż stworzenie czegoś samemu. To poczucie dumy, które trudno porównać do czegokolwiek innego. Na przykład tę bomberkę uszyłam sobie sama, no i jestem z tego bardzo dumna. Mam nadzieję, że udało mi się pokazać, jak wiele szycie może wnieść do Twojego życia. Na moim kanale znajdziesz ponad sto filmów uczących podstaw szycia, a na Facebooku mamy grupę Szycie Online. Dołącz do nas. A jeśli chcesz rozwijać swoje umiejętności dalej, zapraszam do śledzenia kolejnych odcinków. Widzimy się już wkrótce.